Siemaneczko, z tej strony Tadek, witam was w grze Medieval Dynasty. Odcinek nagrywam, ponieważ mamy takie dosyć unikalne wydarzenie w grze. Znaczy w sumie misje tamte też były unikalne, ale to jest wydarzenie, więc przejdźmy do niego. Są to postrzyżyny i no, postanowiłem, że raczej byśmy chcieli to zobaczyć. Dziś jest dzień, w którym postanowiłem kontynuować dawno ustalony rytuał mych przodków. Tradycja ta kultywowana jest w mojej rodzinie od pokoleń. Teraz przyszła kolej na mojego syna, jego ceremonialne postrzyżyny. Kiedy tylko chłopiec osiąga odpowiedni wiek, nadchodzi czas, aby spod opieki matki trafił na nauki do ojca. Obcinamy włosy jako symbol, że chłopiec jest gotowy pozbyć się swojej dziecięcej zniewieściałości i stać się mężczyzną. Mój ojciec był o wiele bardziej przywiązany do tradycji niż ja. Pamiętam, że przed rytuałem faktycznie trzymał mnie na dystans. Prawdziwie związaliśmy się dopiero po ceremonii. Już wtedy wiedziałem, że sam nie będę chciał trzymać się zasad aż tak skrupulatnie. Nie chciałem tworzyć bariery między mną a moim synem tylko z powodu jakiejś starej tradycji. Jednak mimo wszystko z niecierpliwością czekałem na ten dzień. I tu mamy już pierwszą decyzję, czyli zetnij synowi włosy. Czy możemy pozwolić mu je samemu ściąć? No dobra, powiedzmy, żeby on był samodzielny, to niech sam se zetnie. Idąc śladami ojca, postanowiłem zabrać syna na jego pierwsze polowanie. To z pozoru prozaiczne zajęcie pełne jest zasad, które są kluczowe w życiu mężczyzny. Mam tylko nadzieję, że będę choć w połowie tak dobrym nauczycielem jak mój staruszek. Czas wyruszyć w drogę. I tu mamy znowu decyzję. Nie wiem, czy one na coś wpływają, szczerze wam powiem, te decyzje. I tu mamy pouczaj syna na temat czekających go niebezpieczeństw, zachęć go, aby dobrze się bawił podczas polowania, nastraż go, aby koniecznie był posłuszny, nic nie mów. No to pierwsze mi się wydaje, że no jednak las nie jest bezpiecznym miejscem, zwłaszcza chyba w tamtych czasach, więc pouczajmy syna na temat czekającego niebezpieczeństw. Przygoda się rozpoczęła, po jakimś czasie na szlaku napotkaliśmy majestatyczną scenę. Wielki orzeł bieli szybował na niebie nad nami, następnie zapikował w dół i wylądował na gałęzi tuż naprzeciwko nas. Tu możemy zestrzelić orła z łuku, pozwolić synowi nacieszyć się tym widokiem, pośpiesz chłopca i nie traćcie czasu. No to chyba dwójka, nie? No zwłaszcza, że to taki, wiecie, wygląda to tak jak można, może później syn będzie opowiadał, że o Jezu, orzeł wylądował, nie wiadomo jaki znak. Nie będziemy strzelać do tego orła. Pozwól synowi nacieszyć się tym widokiem, wybieramy. I przechodzimy dalej. Ciekawość chłopca i jego burczący brzuch sprawiły, że zaczął buszować po krzakach w poszukiwaniu szybkiej przekąski. Natknął się na kilka smakowicie wyglądających grzybów. Choć instynkt dobrze mu służył, to jednak obycie wyraźnie mu brakowało. Doświadczony grzybarz nie chciałby nawet dotknąć tych okazów, które chłopak praktycznie próbował połknąć w całości.
I tu mam znowu decyzję. Powstrzymaj go przed zjedzeniem i nakrzycz na niego za brak uwagi. Powstrzymaj go przed zjedzeniem i wytłumacz mu jego błąd. Pozwól mu zjeść grzyby i nauczyć się na własnych błędach. No raczej nie <laughs> będziemy mu pozwalać tych zjeść grzybów, jeżeli to aż tak one tutaj powiedzmy niebezpieczne mogą być. Krzyczenie też nie wiem, czy ma jakiś sens. Raczej spokojnie wytłumaczyć, tak, że są trujące i tak dalej, żeby ich nie żarł. Dobra, i następnie nasza wyprawa trwała dalej, gdy usłyszałem chrząkanie w gęstwinie. Byłem pewien, że zostaliśmy nagrodzeni pysznym dzikiem. Poinstruowałem chłopaka, aby poruszał się cicho i obaj przemknęliśmy przez zarośla. Niestety nie zastaliśmy tego, czego się spodziewałem. Otóż rzeczywiście był to dzik, lecz nie starszy niż kilka tygodni. Mały dziczek był równie uroczy, co nieświadomy sytuacji, w jakiej się znalazł. I mamy tutaj mały cel, to dobry trening, zabij dziczkę dla wprawy. To dla nas, rozumiem, tak? To takie średnie, bo po co nam tak? To tak jak odławianie małych ryb z jeziora, to też nie ma moim zdaniem sensu. Lepiej przyjść, jak ta ryba będzie duża, nie? I wtedy więcej mięsa, a przecież nic się przy tej rybie nie robi. Tak samo przy takim dziku małym. Mały to taki, no nie przyda się nam do niczego, nie? Więc możemy tutaj, druga rzecz. Nie można odwracać się od prezentów natury, zabij dziczka dla mięsa. Jedynka i dwójka to w sumie to to samo prawie. Trzecie, pozwól synowi podejść bliżej i pogłaskać dziczka. Przegoń dziczka, powinien wrócić do swojej matki. Przy czym damy trójkę pod warunkiem, że jeżeli była taka sytuacja, to raczej wcześniej bym się starał przykukać jako dobry myśliwy, chociaż w rzeczywistości nie miałbym <laughs> pewnie zielonego pojęcia, jak to zrobić. Czy nie ma lochy, nie? W pobliżu, bo przecież ona by swoje młode broniła. Więc dobra, niech jest, jak jest możliwość, to niech go pogłaska. W końcu taka niekoniecznie musi być wyprawa, w której on musi pozabijać wszystko, co zobaczy. Godziny mijały, my nadal nie zdołaliśmy znaleźć żadnej godnej zwierzyny. Mimo wszystko bardzo się cieszyłem, że miałem okazję spędzać tak czas z synem. Opowiedziałem mu kilka historii i śmialiśmy się razem jak starzy przyjaciele. Wtedy natknęliśmy się na chorego jelenia leżącego na środku polany. Nie wyglądał zbyt dobrze, jego mięso z pewnością nie nadawało się na strawę. Powiedz synowi, aby odwrócił i skróć męki jelenia. No to nie jest to takie zbyt edukacyjne, że tak powiem. Dobij jelenia, nakazując synowi, żeby na to patrzył. Każ synowi dobić jelenia i zostaw zwierzynę w spokoju, niech natura zrobi swoje. Teraz tak się zastanawiam pomiędzy dwójką a trójką, ale powiedzmy, że ten jeleń już swoje wycierpiał, więc może my to zrobimy jako taki profesjonalista. Wiecie, że raz tam cięcie, ciach, czy tam nie wiem jak się dobija jelenie, szczerze wam powiem. Czy tam w głowę go trachnąć i wiecie, no i po prostu umrze. Czy, no bo tu może młody na przykład, wiecie, powiedzmy osoba nie, to tak jakbym, może teraz jakby mi ktoś próbował to wytłumaczyć, to o wiele łatwiej by było w dzisiejszych czasach niż tam teraz, wtedy. No ale tu powiedzmy, że dobijamy jelenia osobiście, żeby jak najmniej cierpiał, żeby już tak, wiecie, profesjonalnie to, no, nie wiem, czy można profesjonalnie zabijać jelenia, no ale wiecie, o co chodzi.
Więc go dobijamy osobiście. Polowanie zbliżało się ku końcowi, a my byliśmy jeszcze bez należytego myśliwskiego łupu. Dobrze, że miałem przygotowany plan awaryjny na taką sytuację. Zastawiłem w pobliżu pułapkę na królika i przyszedł teraz czas, aby ją odnaleźć. Królik nie jest zdobyczą, którą można by się specjalnie ekscytować, ale to na pewno lepsze niż powrót z pustymi rękami. Kiedy jednak podeszliśmy do pułapki, zauważyłem, że sznurek został przecięty. Cięcie było gładkie, wyraźnie zrobione nożem. Ktoś tu był i był na tyle bezczelny, że zdecydował się ukraść naszego królika. Zrobiło się zbyt niebezpiecznie, żeby kontynuować z małym dzieckiem. Powinniśmy zawrócić. Przyzwolenie komuś na kradzież twojego mienia to znaka słabości. Ruszamy dalej. Dobra, złapiemy tego typa, czy kto tam jest. W końcu jesteśmy koksem. <clears throat> Podążaliśmy za śladami, które znalazłem w pobliżu pułapki. Kiedy już myślałem, że zmierzamy donikąd, koło mojego ucha świsnęła strzała. Za nią z lasu wyłonił się bandyta. Miałem nadzieję, że chybił celowo, okazując choć krztynę miłosierdzia. Banita zbliżył się do nas ze strzałą wycelowaną w moje oko i zażądał całego naszego dobytku. Odmowa miała być karana śmiercią. I tu możemy go zaatakować i rozbroić bandytę. Rozbroić bandytę i zabić go. Przetrwają tylko najsilniejsi. Zaatakuj, rozbrój i przegoń bandytę. Nie jesteśmy tacy jak oni. Odwróć jego uwagę i rzuć się do ucieczki. Niezbyt zaszczytne, ale skuteczne. Wykonuj wszystkie jego polecenia. Sytuacja nie jest warta nadstawienia karku. No to chyba, jeżeli jesteśmy tak wyszkoleni, że jesteś w stanie to zrobić, no to zaatakujmy, rozbrójmy i go przygońmy. W sumie tak jakby on tu, nie wiem, też nie chciał może nas tak jakby zabić, jeżeli to tak to sugeruje, powiedzmy, gra, tak? Więc rozbroimy i go przegonimy, nie jesteśmy tacy jak oni. I tak właśnie zakończyła się nasza pierwsza wspólna przygoda. Nie była ona idealna, ale była nasza. Dzień, którego nigdy nie zapomnę i mam nadzieję, że mój syn także. Oby stał się lepszym człowiekiem niż ja kiedykolwiek byłem, krocząc własną ścieżką bez potrzeby naśladowania czy przypodobania się komukolwiek. Gdy wróciliśmy do domu, młodzian nie opuścił mojego boku aż do końca dnia. Zauważyłem, jak bacznie obserwował każdy mój ruch. Nie ma nic bardziej satysfakcjonującego dla ojca. Mam nadzieję, że nigdy nie straci swojego skupienia, ambicji i determinacji. Naprawdę to w nim podziwiam. No i tu mamy koniec tej opowieści. A jesteśmy w domu. O, możemy zapłacić podatki doskonale. O, i nawet zadanie od razu jest. Aha, coś mi tutaj dało, dobra. O, daj monetę. Masz. Wszystko w porządku? Zastanawiam się, czy moglibyśmy pójść razem w góry. Skąd ten pomysł? Zainteresowałeś mnie. Chcę udowodnić, że jestem wystarczająco silny, by dotrzeć na szczyt na własnych nogach, choć nie znam drogi. Tworzymy dobry zespół, tato. Poprowadzisz mnie? Dobrze, chłopcze, w takim razie powinieneś być przygotowany. Przygotuj trochę jedzenia na to podróż. Bądź gotowy do wymarszu rano. Świetnie, jutro będę gotowy. Koniec rozmowy.
Aha, i to tak jakby tutaj mamy, żeby pewnie po niego zajść jutro. Już sprawdzam dziennik. Poczekaj do następnego poranka, tak, mamy coś takiego. No to całkiem ciekawe, całkiem ciekawe. Chociaż nie wiem, czy ja nie użyję konia, bo to zawsze byłoby szybciej. Zapłać podatki. Do zapłacenia jest 42 tysiące. Zważywszy na to, że też podbiła mi się chyba tak jakby, no tu tego nie widzimy, ale dziś mi, o, mamy właśnie miasto, etap rozwoju miasto, nie? Że mi się podbiło. Z tego, co czytałem na necie, to przez to podbicie powoduje, że mamy tak jakby wyższy też współczynnik tak jakby obliczania, ile podatków mamy, że każdy ten poziom zwiększa jeszcze dodatkowo procent, jaki płacimy za dane rzeczy. Czemu? Aha, młody musiał mi jajko dać. Dobra, to czekajcie, ja wezmę najpierw, znajdę ten. Czy kasa tu jest? Jak nie, to ja osobiście coś pojadę sprzedać. Chociaż, no nie, dobra, jest na tyle, że starczy, dobra. 54 tysiące mamy. Nie, tutaj żony nie ma. Żona jest w domu. O.
Hello.
Chciałbym cię, jak się miewa, gdzie znajdę, co tam u ciebie, czy mogłabyś... Chciałbym cię o coś prosić, mogłabyś zabrać te pieniądze do kasztelana. Jasne, zaraz to załatwię, bądź zdrowa.
Have a good day.
I dostaliśmy też pismo, że nie wszystkie nasze budynki spełniają normy unijne, dlatego też część budynków będę musiał wyburzyć. Czy część, no tam chyba ze 3 budynki, które mi już nie są potrzebne, ponieważ je tak jakby poza wioskę wystawiłem, można powiedzieć. Czy to jest jeden z tych? Nie, to nie jest jeden z tych. Bo one powinny być oznaczone do wyburzenia. Tylko teraz bardzo nie wiem, <laughs> gdzie one są. Czekajcie, zobaczę. Mapa. Nie, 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 nie mapa. Zarządzania budynkami, produkcja, kuchnia. Żadna nie jest do wyburzenia. Tutaj nic takiego nie miałem do wyburzenia. Wydobycie, za to to. Chata wydobywcza jest tam w środku wioski, tak? To ta. Chata się... Nie, to do wyburzenia nie, nie, nie. To drewutnia. To drewutnia jest w środku bazy? Nie, ona tutaj gdzieś jest, tak? A, no i to ją wyburzamy, bo to jest to do wyburzenia. Zwolni nam się też miejsce na budynek. Aha, coś tu jest, tak? O!
No dobra, tak czy siak my się widzimy jutrzejszego rana w grze, czyli za chwilę i zobaczymy, co to za zadanie tam mamy zrobić. W ogóle to mam dostarczyć do niego bukłaki z wodą? Tak szybko się to zadanie zaktualizowało? To czekajcie, to może jednak nie widzimy się jutro rano, bo tu widzę, że już mi zaskoczyło to zadanie. O, a. Chciałem powiedzieć, co to mnie blokuje. Muszę konia też zawołać, bo mamy go obładowanego, jeżeli dobrze pamiętam. Dobra, zobaczmy tutaj, kto może już do pracy wrócić. Wow! Kowale, dycha, dycha. I tu je, o kurde, mamy aż 4 kowali na dychę. W ogóle teraz tak jakoś zauważyłem, mam wrażenie, że nie wiem, czy coś twórcy znowu nie zmienili. Że mam wrażenie, jakby dużo szybciej ten level im się wbił. Dobra, tutaj mamy nawoja. Nie mieszka na bagnach. Produkcja ma na 5, więc można ją gdzieś do produkcji zarzucić. O, tutaj może być, ok. Następnie mamy kogo tam? Mirogniewa. Ona dobrze sobie radzi ze zwierzętami ogólnie na polu. Czy są jakieś puste związane z hodowlą zwierząt? Młyn to chyba nie jest związany z tym. Dobra, stodoła, damy rolnik. Tam rolników mało. Następnie jeszcze 3 osoby. Ciekawe. Dalebora. Ona w kopalni pracowała albo ogólnie przy wydobyciu. Więc nie za bardzo wiem, gdzie ją teraz dać, bo chyba kopalnie są za... Nie, jednak nie są. Dobra. Hodowca, dobra. Aha, bo mi przeskoczyło znowu. To od góry patrzymy. Aha, to chyba wszystko po prostu pracownicy mi się teraz dopiero... No dobra, dopiero teraz mi się zaktualizowało. Granat, gdzie jesteś? Bo to chyba jesteś, ja pamiętam, że ja do ciebie wkładałem... Tak, masz dalej te kłody i to wszystko, więc zajedziemy razem. Wskoczę. O, elegancko. Znaczy, fakt faktem odbiłem się, ale nieważne. Dobra. Jajko sobie wezmę ze sobą, nie wiem po co. O, to tutaj odłożymy. I daj teraz ty swoje te rzeczy. To co ty masz przynajmniej, może niekoniecznie to są twoje rzeczy. 14 kilo przy sobie mam, 15 w sumie, więc to jest git. Dobra, idziemy do tego zobaczyć, co on tam, po co damy mu te bukłaki.
O, on jest tutaj, trzymaj. Mam wszystko, czego potrzebuję. Jestem gotowy do maszerowania na górę i z powrotem. Aha, czyli tak jakby to zadanie odpaliło się z jakiegoś powodu i tak. Widzę, że jesteś gotowy na każde wyzwanie. Chodźmy więc, mam w zanadrzu kilka ciekawych miejsc. Nic nie jest nam w stanie stanąć na drodze, ojcze. Znajdźmy i odwiedźmy wszystkie i wszystkie. Na kraniec świata i jeszcze dalej. Góry skrywają źródła rzek. To będzie nasz pierwszy kierunek. Weź te bukłaki na wodę, będą nam potrzebne na miejscu. Nie powinniśmy w takim razie opóźniać w marszu. Chodźmy. No dobra, ja mam kuszę, mam chyba wszystko. Zlokalizuj niedźwiedzią paszczę, mokre stopnie i gielną szczelinę. Fajne nazwy, powiem wam. <laughs> W sumie to bym się nawet na tak w realu gdzieś tak przeszedł, połazić gdzieś tam. Dobra. Tylko teraz pytanie, czy ja muszę biec faktycznie z buta tam? Bo to gdzie to jest? To większość jest w okolicy Hornicy. To może byśmy skorzystali z tutaj... A, bo dobra, chodź, przejdziemy się. Już pójdziemy z buta, niech już będzie. No. Przy okazji sforsujemy rzekę, nie? W ogóle co z tymi rybami? Profesjonalny atak na wodę, ty się... Gdzie się nie utopisz. O kurde. <laughs> Jaki jest scena jak z jakiegoś horroru czy czegoś. Jak on tak pod wodą stoi, taki czarny cały. Tylko że w tym tempie to my tam do jutra nie dojdziemy. Dobrze, że ta woda to się kończy. No nic, po drodze możemy zawsze coś tam luknąć, nie? Bo to wiecie. Może coś po drodze trafimy. Dobra, nie. Ja tutaj walnę tą odległość z buta, chyba że coś po drodze trafimy, to wtedy się widzimy, a tak to jak coś to na miejscu. Docieramy do pierwszego właśnie celu. Po drodze miałem okazję spotkać grupę bandytów, dosyć dużą, bo aż pięcioosobową, którzy chcieli się z nami podzielić całym swoim dobytkiem. I co? I po prostu, aha, muszę porozmawiać z nim, okej. Więc to tutaj rodzą się rzeki, strasznie małe i płytkie. Tak jest, wszystkie strumienie naszej doliny w końcu wpadają do głównej rzeki. Wszystko, co ma początek, ma też koniec, synu. Napełnij te bukłaki, które dałem ci wcześniej. Proszę bardzo, tato. Przyniosłem ze sobą kilka jabłek i nabrałem trochę wody, tak jak prosiłeś. Jest naprawdę orzeźwiające i czysta na pisie. Zapamiętaj jeszcze jedno, gdy zgubisz się w dziczy, po prostu podążaj za prądem w dół rzeki. Zaprowadzi cię ona w bezpieczne miejsce. Zaprowadzi mnie na dno doliny z powrotem do zabudowań i naszych sąsiadów. No to prawda, właśnie chciałem to powiedzieć. Zapamiętaj moje słowa, synu. Pewnego dnia możesz to uratować ci życie, a teraz poszukajmy jakiejś jaskini.
O kurczę, wiecie co, no tych miejsc jest trochę do zwiedzenia z nim. Aha, jaskinia jest tam, czekajcie, zaraz pójdziemy do niej. Tylko tutaj zobaczymy, co tu jest. No ale no nie wiem, czy skończyłem, ale spotkałem bandytów, którzy postanowili się z nami podzielić całym swoim dobytkiem. <laughs> Myślę, kurde, ktoś mi coś tu gada. A, tej trucizny nie podniosę, bo jest tak wrzucona tam. Chociaż chwila, może. Może nie. A, chociaż tak o. Bym tak zajrzał. <clears throat> No dobra, trudno. To trucizna, więc dobra. Niestety jej nie zabiorę ze sobą. O, ale ładnie, ładnie to tutaj wygląda, wiecie, powiem wam, podobają mi się takie miejscówki. W Conanie też <laughs> fajne takie miejscówki są. W Conan Exile mówię teraz, też taki survival, coś tam buduje, biega. To też są właśnie takie miejscówki. Wiecie, co mi się chyba tak najbardziej podoba w takich grach w sumie? Możliwość właśnie w takich miejscach, że gdzieś idziemy, jest malownicze miejsce i mu budujemy sobie wioskę, nie? Wiecie, że możemy coś tam, powiedzmy, ludzi sprowadzić i tak dalej. Dobra, to jest nasza kopalnia tak ogólnie, ale okej. Czy ta dziura prowadzi na drugą stronę góry? Kto mógł wykopać coś takiego? To nie jest tunel, lecz jaskinia kończąca się ślepym zaułkiem. Jest bogata w złoża górnicze. Te mogą się przydać do zrobienia ostrzejszej broni, ale to miejsce jest prawdopodobnie pilnowane przez kogoś dużego. Mam rację, tato? Jedyne, czego nie jestem pewien, to czy ma jakichś futrzanych mieszkańców, choć mamy jeszcze kawałek drogi przed sobą. Zgadzam się. Odwiedźmy wreszcie jakiś górski szczyt. W sumie no miało wcześniej mieszkańców w postaci tutaj niedźwiedzi. No ale my żeśmy je tutaj w okolicy zlikwidowali. Dobra. Królewską szpicę. Tak się nazywa. Ten czubek tam wychodzi na to. Oj. To idziemy zobaczyć. Pa, para, pa, pa. Oj, o podnóżu tej góry nawet mamy jakiś obóz tutaj. Zobaczmy. O, siekiera się przyda na sprzedaż. Butelka na miód. Butelka na piwo, na piwo. No musiał ten złom cały jechać. O, piwo. Cały ten złom sprzedać później, jak gdzieś będę blisko jakiejś wioski. Może w Hornicy akurat. Czy coś tu jeszcze ciekawego jest gdzieś? Tu nic nie widzę.
Tu też nic nie widzę. No, ale tak jak wcześniej mówiłem, to podobają mi się właśnie gry, gdzie możemy właśnie jakichś ludzików tutaj sobie poustawiać, że oni coś tam robią, coś produkują. I no tak samo jak w Conanie, nie? Ja tam sobie mogę ustawić ludzi, chociaż oni no mniej żywotni są, ale też właśnie można, że oni coś sobie tam siedzą i robią. Okej, no i jesteśmy na szczycie tej góry. Dotarliśmy. No, bardzo piękny widok na dolinę mamy. Ciekawe, gdzie jest nasza baza w sumie? To jest to jezioro. To no, szczerze, nawet nie wiem, w którą stronę mam... O, w przeciwną w ogóle patrzę. Chwila. Gdzieś teoretycznie tam gdzie takie jest widoczne miejsce, że jest mniej tych drzew. Lornetki niestety nie mam, <laughs> więc bazy stąd nie zobaczę. Ale może później tu wrócę, coś pogrzebię w ustawieniach i spróbuję włączyć maksymalny odległość rysowania, bo teraz chyba nie mam maksymalnej. A nawet jeżeli mam, to jakoś grafiki zacznę widoczności ultra. No dobra, zobaczmy, czy to coś zmienia. Nie, poza tym, że tam się coś na chwilę pojawiło, to nie. Ale zobaczymy później najwyżej, jak będę chciał strzelić tutaj sobie zdjęcie, to przyjdę i pogrzebię trochę w ustawieniach, to tam poprzemieniam coś może. Ale to już tak na grubiej, więc jakby mi klatki miały tam spaść, to lepiej może nie będę teraz grzebał. Spójrz, ojcze, jaki widok. Wyobraź sobie, co by było, gdybyśmy mieli skrzydła do latania. W mgnieniu oka pofrunęlibyśmy na następną górę. Może nie na górę, moglibyśmy poszybować do siebie na chatę, ale okej. Warto było się tu wspiąć. Co jest tam na horyzoncie? Czy widać stąd nasz dom? Spójrz jeszcze raz, synu. To tutaj, to jest nasz dom. Pod nami są wszyscy, których kochasz, których znasz, o których kiedykolwiek słyszałeś oraz ci, których drogi jeszcze nie skrzyżowały się z twoją. Wszyscy żyją swoim sielskim życiem gdzieś tam na dole. Cieszę się, że tu mieszkamy. Jesteś najwspanialszym tatą. Pewnego dnia przyprowadzę tu też swojego syna. Masz, weź to na przekąskę. Wziąłem trochę chleba z domu. Powinniśmy już wracać. Jest jeszcze jedno miejsce, które moglibyśmy odwiedzić w drodze powrotnej do domu. I jest nią tajemnicze drzewo. Ciekawe. To jest to chyba drzewo to tutaj obok, takie dosyć duże było. No o, to tam widać, ma takie kolorowe kwiatki. Co wygląda jak wiśnia czy coś takiego. No ale podejdźmy do tego drzewa. Fajnie, fajne ktoś ma pomysły, powiem wam, na tworzenie tych zadań w grze. Podoba mi... O, myślałem przez chwilę, że to dzika, to kamień. Że pomysł ma ktoś fajny. A, co to drzewo? No, takie dosyć sędziwe zapewne to drzewo jest. I dosyć potężne.
Dobra, jesteśmy tutaj. No to jest to, że... Aha, muszę podejść tutaj konkretnie na most. Pyk. Aha, i on tu ma stanąć, więc ja za bardzo nie mogę mu zablokować. To potężne drzewo, trudno byłoby je całkowicie objąć rękoma. Ten widok przypomina mi bajkę, którą mama opowiadała mi zawsze, gdy nie mogłem zasnąć. Opowieść wspomniała o monumentalnym drzewie takim jak to. Nie wiadomo było, kto je posadził i nikomu nawet przez myśl nie przeszło, żeby je ściąć lub uszkodzić. Wierzono, że jest tam od pokoleń. Niektórzy przychodzą tu dla ciszy i spokoju, aby pozostać na chwilę sam za sam ze swoimi myślami. Drzewa są świadkami minionych wydarzeń, obserwują i pamiętają wszystko. Chodź, Muse. Mama pewnie się o nas martwi. Poza tym chcę jej opowiedzieć, co widziałem. Koniec rozmowy. I teraz mamy wrócić do domu, ale wiecie co? Kurczę, do Chornicy jest kawałek. Chciałem tam za... No dobra, już i tak wyjdzie nam to na plus, bo jak my tam dojdziemy, <clears throat> to ja sprzedam te rzeczy, wezmę woźnicę i wrócimy jak VIPy na chatę, więc widzimy się obok żony już, nie? No i dobra, wróciliśmy tutaj do naszej wioski. Okazało się, że jednak że z tym gościem nie mogłem wrócić, bo powiedział, że jego koń nie jest w stanie uciągnąć mnie z moim synem. No dobra, elo, no ale to nieważne. No i wróciłem swoim koniem. <laughs> Młody za mną biegł, bo niestety na tego konia nie mógł wejść, więc zobaczmy, co tam tutaj powie. O, w końcu jesteście. Czy wasza wyprawa w nieznane się udała? Jak sobie poradził nasz syn? Dobrze się sprawował, jest trochę brudny i posiniaczony, ale to drobiazg. Nasz syn to dzielny chłopak. Widzę, że nasz młody człowiek ma ci jeszcze wiele do powiedzenia. Porozmawiaj z synem, a potem odpocznij trochę. Wolę mieć was obu w pełni sił niż potykających się o własne nogi. Nie martw się, nic nam nie będzie, to tylko dłuższy spacer. Zahartuję się. O, i tutaj jeszcze z synem porozmawiamy. To było spore wyzwanie, ojcze. Zamierzam pewnego dnia zmierzyć się z tym szlakiem na własną rękę. Może nawet uda mi się go trochę wydłużyć o nowe, ciekawe miejsca. Tak, to była niezła wyprawa. Znalazłem ten dziwny kamień na drodze. Ruda żelaza i ruda miedzi. Proszę weźcie, to są dla mnie za ciężkie i nie nadają się do rzucania. Odpocznij. No i mamy, Robert, zmieniono poziom sympatii. Plus 5, zmieniono relacje. No i okej. I mamy kolejną tutaj walnięte takie zadanie, można powiedzieć. Ta wyprawa całkiem spoko była. No a my widzimy się, myślę, w następnym odcinku, bo jak już na ten odcinek, to myślę, że się dodatkowe jakieś zadania nie zmieszczą. A też nie chciałbym jakoś mega wydłużać ten odcinek. Możliwe, że następnym odcinkiem, ale to nie jest pewne, myślę nad grą Empyrion Galactic Survival, tak to się nazywa, gdzie jest tam trochę jednak rzeczy do też robienia, latania po kosmosie, strasznie mi się podoba. Niestety No Man's Sky mi troszkę nie przypadło do gustu, może z powodu tych kolorów i ta gra troszkę inaczej tam działa. No ale nieważne. Do zobaczymy się tak czy siak, mam nadzieję, w następnym odcinku. Tak więc dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnym. Siemaneczko.